Witam się z Wami w czwartek 10 października. Jestem tutaj u nas w okolicy. Zobaczcie, jakie niektórzy mają dekoracje halloweenowe. Ten kościotrup jest na wysokość pierwszego piętra. Nic poza tym nie mają, tylko tego kościotrupa. Ale naprawdę on robi wrażenie, muszę przyznać. U nas jeszcze ładnie, pięknie, ponieważ nie było przymrozków. Zobaczcie, jaki ładny klomb tutaj ludzie mają przed domem we wrzosowych kolorach. I taka u nas dzisiaj pogoda. Jest cudownie. Ok, to tylko tak krótko chciałam wrzucić. Pozdrawiam wszystkich i zapraszam do obejrzenia moich vlogów z naszej 20. rocznicy ślubu z Tobermory. Buziaki, pa.